Cześć moi drodzy, witajcie. Dzisiaj tak naprawdę będzie najszybsza recenzja na świecie. Będę oczywiście mówić o premierowym horrorze Aplikacja, którego angielski tytuł brzmi Bedeviled. Cóż za niesamowity zbieg okoliczności, że akurat w dniu, kiedy miałem nagrywać tę recenzję, przyszła do mnie moja paczka z Chin zaledwie po 3 tygodniach, a zazwyczaj idą miesiąc. Właśnie z takimi oto gadżetami. No oprócz tego jeszcze czekam na 3 paczki, a akurat przyszła ta. Czy to jest przypadek? Nie sądzę. Także uwaga, horror pod tytułem Aplikacja, zwany też jako Bedeviled, to... Dokładnie, to wyraża więcej niż 1000 słów. A teraz bardziej na poważnie przejdźmy do recenzji. Tak naprawdę mógłbym zrobić tutaj 3-minutową recenzję, pojechać subiektywnie i zakończyć temat, natomiast ze względu na to, że chcę jednak szerzej ten film omówić, to będzie troszkę dłużej.
I can't believe they're saying she overdosed.
Nikki wasn't sick or anything. This doesn't make any sense.
Specjalnie na potrzeby tej recenzji rozbiję tak naprawdę ten horror na 3 etapy i po kolei Wam omówię, co tak naprawdę działo się na wstępie, w pierwszej fazie filmu, w rozwinięciu i w zakończeniu. Zaznaczam, że nie będzie spoilerów, będę po prostu tylko mówić o rzeczach, które się działy, ale w taki sposób, że nie będzie to miało wpływu na odbiór filmu, ani na fabułę, ani nic Wam nie zdradzę. Takiego, co mogłoby Wam zepsuć film, także spoilerów nie ma. Zanim jednak poruszę wstęp tego filmu, to najpierw króciutko o czym on opowiada. Mamy tutaj oczywiście historię morderczej aplikacji, która terroryzuje pięciorgo czy tam sześciorgo znajomych. Jest to oczywiście amerykańska produkcja, kolejna z rzędu. Tak naprawdę reżyserami tego horroru oraz scenarzystami są takie postacie jak Abel Wang oraz Burley Wang. Jeżeli oglądaliście mój odcinek, w którym zapowiadałem, że taki horror się w ogóle pojawi, to powinniście wiedzieć, tak troszeczkę więcej. Ja mówiłem już tam o tych twórcach, że nic nie zrobili, o tym zwiastunie, że średnio się zapowiada i moje oczekiwania, przewidywania w zasadzie były między 4 a 5 gwiazdek. Czy się pomyliłem? Dowiecie się troszeczkę później, ale chyba już ze wstępu wynika, że się nie pomyliłem, prawda? Ocena tegoż dzieła na Filmwebie obecnie oscyluje w okolicach 4,0, czyli naprawdę arcydzieło. Jeżeli chodzi jeszcze o fabułę, to powiem tak krótko, że nasza aplikacja to jest po prostu taka nadprzyrodzona siła. Za tą nadprzyrodzoną siłą stoi Mr. Bedevil, który właśnie terroryzuje naszych tutaj głównych bohaterów tego filmu. Cały motyw opiera się na tym, że jedna z dziewczyn w tym gronie umiera właśnie poprzez tą aplikację, a w zasadzie jakby poprzez konsekwencje, które ta aplikacja wywołała, ale więcej o tym dowiecie się już w samym filmie.
How are you holding up? Trying.
Did you download it?
What?
No i po jej śmierci przychodzi do tej naszej grupy znajomych, do każdego z tych osób zaproszenie właśnie dokładnie do tej samej aplikacji, ale że oni oczywiście no chcą wiedzieć, o co chodzi, no to ją pobierają, ale nie mają pojęcia tak naprawdę, z czym zadarli. Pierwsza faza filmu, czyli tak naprawdę około 20, może nawet 30 minut, skupia się tak naprawdę na zarysie fabuły, czyli na opowiedzeniu nam tej historii, a w zasadzie nie całej historii, tylko o co tak naprawdę w niej będzie głównie chodzić. Czyli właśnie mówią trochę o tej śmierci, oczywiście ją pokazują, jest jakaś taka scena pierwsza wstępu, gdzie już troszeczkę próbują nas wystraszyć. Jak się ma to do w ogóle wystraszenia widza, to powiem trochę później. W zasadzie ten pierwszy etap filmu to jest tylko chodzenie, gadanie i tak naprawdę mongolskie dialogi nastolatków, którzy tylko i wyłącznie rozmawiają o tym, co się stało oraz o tym, kim oni to będą w przyszłości. Jeden to chce być youtuberem i w ogóle wspominają tam takiego człowieka jak PewDiePie, nie wiem, czy kojarzycie, jest to numer 1, jeżeli chodzi o ogólnoświatową listę na YouTubie. To jest człowiek, który ma około 51 milionów subskrypcji w tym momencie, a reszta biadoli, że zrobi magistra i będzie musiała po nim pracować w Starbucksie, no bo dla magistrów pracy nie ma. Także oprócz tego jeszcze są jakieś słabe żarty, jakieś takie podteksty czasami nawet oraz dialogi typu ej ty no, wiesz, po studiach to chujowo będzie, nie? No wiesz, no tak, ale ja będę youtuberem, to ja będę miliony zarabiać, będę robić pranki i w ogóle to jestem czarny, a czarny to zawsze w horrorach ginie pierwszy, wiesz, ale ja to chyba nie. Swoją drogą to autentyczne, co teraz powiedziałem, ten murzyn po sobie ciśnie, tam jest właśnie jeden czarnoskóry człowiek i on po sobie ciśnie. Akurat to, co powiedziałem teraz w kontekście horroru, że ginie pierwszy, to powie dopiero później, ale żebyście wiedzieli, co tam mniej więcej będzie, to troszeczkę zarysowałem już.
Hi, I'm Mr. Bedeviled.
I actually got the invite from Nikki's phone.
Yeah, how is that even possible?
Także do dopełnienia tego już pierwszego etapu jeszcze mała rekonstrukcja. I przedstawię Wam przykładowy jeden z dialogów, oczywiście tutaj improwizuję, ale mniej więcej tak to właśnie wygląda. Ty no, wiesz, ściągnąłem tę aplikację i zainstalowałem, nie? Teraz ona do mnie mówi. Fajnie, co? No ty kurwa, ja też mam tę aplikację, ty dobra, to pogadaliśmy, a co tam w szkole, fajnie, nie? Idziemy, dobra, idziemy do mnie, chodź posiedzimy se. Teraz przenosimy się do domu. Och, ach, uch, ech, och. Dobra, już po ruchanku to idę do sracza. I teraz pokażemy scenę na sraczu, kiedy sobie używam aplikacji tym, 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 tym. Pip, pip, pip. Halo, Mr. Bedeviled? Chcesz mnie zajebać? Aha. Ale generalnie to nic mi nie zrobisz, co nie? Bo jesteś tylko aplikacją. Nie, nie jestem tylko aplikacją. Zapierdolę cię.
Coś w tym stylu. Oczywiście miejcie świadomość, że mocno naginam teraz te dialogi, ale niestety są mongolskie, tak jak już powiedziałem w pierwszej części, także pierwszy etap przedstawia nam historię i mongolskie dialogi nastolatków, którzy są tak naprawdę świadomi tylko i wyłącznie tego, że jedyne, co się dzieje w ich świecie, to uzależnienie od sieci i jest tam nawet taka scena, gdzie wszyscy tylko albo z telefonami, albo z laptopami, ale oni starają się jeszcze od tego izolować i jak ze sobą rozmawiają, to składają telefony na kupkę i nikt nie może dotknąć telefonu, bo wtedy zapłaci hajs.
Like many apps, I have access to your Facebook account. I can also turn on your TV, preheat your oven, open your garage door.
Rozwinięcie filmu, czyli faza numer 2, to tak naprawdę, jeżeli chodzi o całokształt tego filmu, najciekawszy tak naprawdę, no może nie moment, ale znaczny fragment filmu, ponieważ dostajemy tam całkiem zacnie wykreowane postacie, które straszą naszych głównych bohaterów. Natomiast oprócz kreacji i oprócz całkiem ładnych zdjęć, niestety ten film nie oferuje sobą niczego więcej. Ponieważ, po pierwsze, nie ma tam klimatu kompletnie żadnego, ze względu na to, że nie ma go tam co zbudować. Ani miejsce, w którym film się rozgrywa, w którym dzieje się po prostu akcja. Te miejsce no, to jest tak naprawdę dom, albo szkoła, albo jakaś ulica, podziemie, garaż. Tak naprawdę nie są to miejsca klimatyczne, chyba żeby się je dobrze ograło jakąś naprawdę genialną muzyką, to może jeszcze. No i żeby aktorzy się trochę wysilili, a tutaj niestety tego nie dostajemy. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Horror jest napchany jumpscarami. Jest ich od zajebania i nie użyję tutaj innego stwierdzenia. To, że w pierwszej części ich praktycznie nie ma, bo dopiero jest wprowadzenie w historię, to w rozwinięciu jest naprawdę jumpscare na jumpscarze. I jedyne momenty, nawet nie klimatu, tylko lekkiego niepokoju, który jest w tym filmie budowany momentami, to są właśnie tylko i wyłącznie sceny przed jumpscarem, bo my po prostu jako widzowie doskonale się orientujemy i wiemy, kiedy jumpscare będzie, ze względu na to, że wiecie, już jest kamera troszeczkę inaczej usytuowana, ona się zaczyna zbliżać, zaczyna grać jakaś muzyczka niepokojąca i faktycznie ona jakiś tam niepokój w nas jest w stanie wywołać. Natomiast oczywiście takowa scena finalnie kończy się głośnym huknięciem, jebnięciem, pierdolnięciem z całej pety i wyskoczeniem jakiejś mordy. O ile te mordy jeszcze są fajnie właśnie wykreowane, tak jak powiedziałem wam wcześniej, to niestety ani to nie ma klimatu, ani to nie straszy, bo to jest tylko i wyłącznie dźwięk, ani to nie ma za specjalnie sensu. Tutaj jest po prostu napchane na siłę. Zawsze mówiłem, że amerykańskie horrory to robią i pchają te jumpscary i pchają. Natomiast nie sądziłem, że ktoś będzie w stanie zrobić jeszcze bardziej chamski horror i napchać tego jeszcze więcej w momencie, gdy już po prostu żygamy tym, bo pojawia się to w co drugim albo nawet częściej w filmie, co nie? Także wjebać tyle jumpscarów do jednego filmu i ani jednej sceny innej, która nie jest jumpscarem, a która ma straszyć albo powodować niepokój, coś jest nie tak.
Say, lights off.
Lights off.
This Mr. Bedeviled is a paranormal entity.
Tak więc od popadnięcia już naprawdę w apogeum z jumpscarów w tym filmie, bo naprawdę o ile dużo horrorów to stosuje, to naprawdę ostatnimi czasy chyba przez kilka lat nie widziałem horrorów, w którym byłoby tego aż tyle. To jest po prostu niewiarygodne, że można tyle tam tego napchać. Każda, każda scena, co chwilę, co kilka minut, głównie właśnie w środkowej części filmu. Zostawiając już ten najbardziej powielany schemat horrorów w tyle, powiem trochę o logice albo o zachowaniu bohaterów. I podam tutaj akurat konkretny przykład jednej ze scen. Mamy naszego czarnoskórego gościa, który już jest w takiej fazie, że ta aplikacja faktycznie ma zamiar go straszyć. Oczywiście nasza wspomniana wcześniej aplikacja robi to w taki sposób, że zna lęki bohaterów, wie, czego się boją i na tej podstawie dobiera jakby, że tak to nazwę, straszaki dla tych właśnie że postaci. No i posługując się właśnie przykładem jednej ze scen, mamy naszego czarnego skórego tutaj bohatera, który wchodzi do garażu podziemnego i po chwili się orientuje, że coś jest nie tak, bo idzie przed nim jakaś postać i później ta postać się obraca i on widzi, że to już nie jest zwykły człowiek, tylko właśnie jest to jakaś nadprzyrodzona moc, siła, jakaś postać, jakieś wcielone zło. I co on robi? On nie ucieka z tego garażu tą drogą, którą wszedł, czyli tam, gdzie są ludzie, samochody, gdzie jest trochę jaśniej. Może nie tyle co jaśniej, bo był wieczór, natomiast wiecie, jest bezpieczniej niż w tym garażu, bo na pewno ludzie by go zauważyli i ta dziwna istota już by go nie goniła. Ale nie, on zamiast się cofnąć dosłownie te kilka metrów i wyjść tamtędy, co robi? Ucieka oczywiście w najgłupsze miejsce, jakie tylko może. Czyli tak naprawdę gdzieś do końca tego garażu podziemnego jeszcze gdzieś skręca, co dodatkowo wydłuża jego trasę i wychodzi na to, że on jest w jakimś labiryncie, a wystarczyło kilka metrów się cofnąć, żeby po prostu opuścić tenże parking. Ale nie, biegnie dalej na siłę, później się zatrzymuje, rozgląda, widzi coś znowu i biegnie dalej. I tak naprawdę zapada się w jeszcze większy labirynt i już praktycznie nawet nie wie, gdzie jest wyjście, bo w każdą najmniejszą szczelinę i dziurę się wepchnie, tylko i wyłącznie, żeby sobie jeszcze tej drogi dołożyć. I to ma być właśnie te budowanie klimatu i napięcia? Naprawdę, moim zdaniem niestety nie.
Once you download the app, you are cursed, and it will not stop until its victim is dead.
I know what I saw.
Czyli podsumowując etap drugi naszego świetnego horroru, twórcy zjebali wszystko, co mogli zjebać, czyli nie stworzyli klimatu, nie stworzyli napięcia, nasrali jumpscarami, dali aktorów, którzy nie radzą sobie źle, natomiast jakoś za specjalnie przekonywujący też nie są, a niektóre sceny wyglądają po prostu na takie sztuczne i wymuszone, jeżeli chodzi o emocje, które nimi w tym momencie, że tak powiem, władają.
I co jeszcze można było zepsuć? Można było właśnie zepsuć to, że mimo całkiem dobrej muzyki w filmie nie oddaje ona klimatu, ani go tym bardziej nie dodaje. No i niestety nie działa na widza tak, jak powinien ten film, ponieważ naprawdę na wielu scenach ludzie się śmiali i jeszcze głośno komentowali, no że nie da się tego po prostu wystraszyć i tak jak mówię, salwy śmiechu coś oznaczają. Na horrorach, o ile jeszcze czasem fajnie się ogląda jakąś wstawkę, gdzie ktoś zarzuci jakimś żartem, jeszcze tym bardziej właśnie jak ten na przykład nasz murzyn ciśnie po sobie, no to było nawet śmieszne, ale bez przesady, jeżeli połowa filmu ma tak wyglądać i nie chodzi mi już teraz o dobry humor, tylko o chujowe sceny, które po prostu ten uśmiech na twarzy czy śmiech po prostu głośny wywołują na sali kinowej.
It was unexplainable.
Przejdźmy do kolejnej rzeczy, która została oczywiście, nawet nie nazwę to niewykorzystanym potencjałem, tylko została po prostu spierdolona, czyli zakończenie filmu. Ponieważ zakończenie filmu pozostawia więcej niż trochę do życzenia. I co ja mam na myśli? Oczywiście dużo wam nie powiem, no bo ciężko akurat, jeżeli chodzi o zakończenie, nie zaspoilerować. Natomiast jeżeli twórcy myślą, że w ten sposób można to było zakończyć, albo że miało to jakiś, może nie głębszy sens, nie doszukujmy się głębszego sensu w horrorze, natomiast miało to najprawdopodobniej być jakieś uzasadnione, w miarę logiczne i miało być to jednym z takich optymalnych, jakichś możliwych rozwiązań, na które wpadają oczywiście nasi bohaterowie, a głównie nasz czarnoskóry bohater. I o dziwo Murzyn nie ginie pierwszy i nawet w ostatnim etapie filmu nadal jest Murzyn, także troszeczkę tutaj mówię, minimalnie coś takiego ironicznego się pojawia, co w scenariuszu na pewno było zaplanowanym takim aspektem. I to jest nawet okej, tyle że reszta już niestety nie. Jedynym tak naprawdę moim wrażeniem i odczuciem to to, że albo ten scenariusz jest pisany po prostu dla takiej typowej młodzieży, żeby właśnie ten horror straszył dzieciaki, albo nie wiem, albo ktoś jest po prostu... Nie chcę mówić, że reżyser i scenarzysta są głupimi ludźmi, bo absolutnie ich nie znam. Natomiast albo celowo napisali głupi scenariusz i ukazali po prostu świat taki zagrożony siecią, internetem, nie wiem, profilami jakimiś, w sensie, że mam na myśli media społecznościowe i że ludzie tylko w tym siedzą i są uzależnieni, a dialogi są na takim, wiecie, mongolskim właśnie poziomie, na podwórkowym takim slangiem sobie tam rzucają. I teraz pytanie powstaje takie, czy to było zamierzone, czy jednak twórcy po prostu, tworząc swój pierwszy film horror, no nie potrafili wpaść na nic bardziej ambitnego i stworzyć lepszego scenariusza. O ile nie mówię, że kino grozy musi być ambitne, nawet że ma być ambitne, bo chyba praktycznie nigdy nie jest, no jednakże tak kretyńskich dialogów, które na szczęście troszeczkę później się poprawiają już w środkowej części filmu i w końcówce jest tak już... to troszeczkę wraca do poziomu pierwszych kilkunastu minut. Ale uwierzcie mi, że naprawdę czasem Dlaczego ja albo w trudnych sprawach są dialogi na dokładnie takim poziomie, także <laughs> to coś tu nie działa, nie?
Tonight, my children, I will reinstill terror in your hearts and remind you how to fear again.
No to w tym momencie po prostu staje się to mało widowiskowe i co tutaj dużo mówić. Przepraszam Was z góry, że ta recenzja jest taka długa, ale chciałem naprawdę szczegółowo ten film omówić. Poruszę też jeszcze jeden aspekt, o którym powiedziała mi, w zasadzie zasugerowała moja znajoma, która swoją drogą ten horror oceniła na 6 gwiazdek w skali 10-gwiazdkowej, że pozdrawiam Marię. No a powiedziała mi m.in. to, że horror nie musi tutaj emanować jakimś genialnym scenariuszem i no jest to tematyka, która zupełnie inaczej jest odbierana poprzez widownię, aniżeli jakieś dramaty czy jakieś ambitniejsze filmy. Jasne, ja się zgadzam z tym jak najbardziej, to jest prawda, horrory po prostu często są tylko odmóżdżaczami i rozrywką. I to by było w porządku, ale widać w tym filmie, że twórcy próbują jednak zrobić coś trochę bardziej ambitnego, bo tak jak mówiłem, no fajne kreacje zrobili, pomysł sam na tą aplikację i połączenie tego właśnie z obecnym takim problemem nawet społeczeństwa, czyli tym uzależnieniem od sieci, no to nie jest jakiś banalny temat, to jest dosyć ambitny temat, który ma spory potencjał i można go całkiem dobrze pociągnąć. No ale niestety sposób, w jaki film jest prowadzony oraz te dialogi i zachowania tych bohaterów, nielogiczne sceny, masa schematów, po prostu powielające się rzeczy i jeszcze bardziej, jeszcze bardziej napchane tego wszystkiego, to skumulowało się w taką papkę, którą ogląda się po prostu bez takiej przyjemności. Ale muszę Wam powiedzieć, że jedynym pozytywnym aspektem tych wszystkich jumpscarów, które tam były, to to, że nie zasnąłem, bo troszeczkę przymulałem, a po prostu co kilka minut te huknięcie mnie lekko wybudzało, także mogłem w spokoju, że tak powiem, ten film dokończyć. W spokoju, oprócz oczywiście ludzi, którzy się śmiali i to jest też dosyć irytujące, że jednak ktoś na całą mordę się śmieje w tym kinie. O ile to jest śmieszne, ja rozumiem, ale nie musicie drzeć japy, jak jesteście w kinie, bo może ktoś ogląda też film obok i nawet go to śmieszy, ale jednak jesteśmy na sali, wymaga się tam ciszy, także apeluję do ludzi, którzy się śmieją na całą salę, proszę was, nie róbcie tego, szczególnie jak macie jakiś świński śmiech i brzmi on tak. <laughs> Nie mogę tak robić, ale to naprawdę rozprasza i irytuje, nawet jeżeli film jest głupi i śmieszny, także błagam was, nie róbcie tego. Także troszeczkę przymykając oko na to wszystko i podchodząc do tego w ten sposób, że jednak jest to horror i nie oczekujmy zbyt wiele, nie miejmy wygórowanych oczekiwań. Okej, spoko, ale tak jak mówiłem, horror tutaj celuje w bycie nieco bardziej ambitniejszym jednak horrorem, aniżeli zwykłe, przeciętne produkcje, jakieś, wiecie, gówniane slashery czy coś w tym stylu, czy banalne tematy. To porusza jednak troszeczkę bardziej złożoną tematykę i niestety sobie nie radzi, wykłada się I tyle w tym temacie chyba tak naprawdę. Także podsumowując na szybciutko, jeszcze powtórzę w wielkim mega skrócie to, co powiedziałem. Pierwsza część filmu, mongolskie dialogi, wprowadzenie w historię, nic nadzwyczajnego, zwykła dyskusja nastolatków, taką jak możemy na co dzień usłyszeć gdziekolwiek, na jakiejś uczelni czy w szkole. Druga część filmu od zajebania jumpscarów, powolne takie wprowadzenie znowu, wyjaśnianie troszeczkę już momentami, co się tam dzieje, dlaczego tak się dzieje. No i głupie, nielogiczne zachowania bohaterów właśnie tego typu uciekania nie tam, gdzie trzeba, albo w domu zamiast do drzwi to na górę oczywiście po schodach, żeby się schować. No i po prostu powielone wszystko, co można powiedzieć w horrorze. Brak klimatu, brak jakiegokolwiek napięcia, chwilowy jedynie niepokój przed jumpscarami, czyli tak naprawdę dosyć często, ale to jest dosyć krótkie znowu, te napięcie jest krótko stymulowane po prostu. Przepraszam, nie napięcie, tylko niepokój oczywiście. No i mimo tego, że jest tam dobra muzyka, to nie oddaje klimatu, bo ani nie oddaje go miejsce, w którym film się rozgrywa, ani aktorzy. No i zakończenie filmu niestety może nie tyle co przewidywalne, bo w zasadzie nie było jakieś tam do przewidzenia, nie wiedzieliśmy, co do końca się stanie. To jest niestety dosyć głupie, stosunkowo naciągane oraz kompletnie niewidowiskowe, jeżeli chodzi o sens i logikę tego, co się tam wydarzyło. Także to pozostawia chyba najwięcej do życzenia, bo taki temat wyjaśnić w taki sposób nie za specjalnie to się przyjmuje według mnie oczywiście i według na pewno wielu ludzi, którzy na ten film pójdą albo już poszli. Także zamykając już temat i oceniając ten film, mimo przymrużenia oka na niektóre rzeczy, ponieważ jest to horror po prostu, a nie ambitne kino, no to niestety tylko i wyłącznie 4 na 10 i to jest taka ocena, przy której się troszeczkę wahałem, bo byłem skłonny również dać 3 gwiazdki, ale byłem nawet skłonny dać 5, pomijając po prostu już niektóre rzeczy i przymykając jeszcze mocniej oko, ale 4 to będzie tak wyśrodkowana ocena na to wszystko, także w tym temacie i w temacie tego filmu to już wszystko, a wy jeżeli go widzieliście, to koniecznie skomentujcie, co o nim myślicie, tylko błagam, jak napiszecie, że on jest dobry, to potrzebuję listy argumentów, naprawdę solidnej listy argumentów. A czy do kina się tak naprawdę warto wybrać, czy nie, to już ja wam mówić absolutnie nie będę, ponieważ uważam, że powinniście spytać się już tak naprawdę swojego gustu filmowego, czy ten horror warto obejrzeć, czy nie. Ja wam mówić nie będę, ponieważ po prostu niektórym może się spodobać, niektórzy może oglądają mniej filmów i nie będzie im przeszkadzała głupota po prostu tego horroru. Także tak jak wspomniałem, komentujcie, solidne argumenty poproszę, a jeżeli filmu jeszcze nie widzieliście, no to mam nadzieję, że go niebawem obejrzycie i będziecie mogli się wtedy swoją opinią podzielić.
Także mam nadzieję, że ktokolwiek dotrwał, bo pewnie już jest ponad 20 minut tej recenzji, ale naprawdę postaram się już takich długich nie robić. Także ja Wam dziękuję mocno za wysłuchanie, jeżeli dotrwaliście faktycznie. I to by było tyle na dzisiaj, także niedługo się pojawi odcinek z najlepszymi horrorami w roku 2016 oraz najgorszymi troszeczkę później. Także ja Was oczywiście zapraszam, wyczekujcie i do zobaczenia, moi drodzy, cześć. A tak naprawdę coś lepszego, co mogę Wam polecić zamiast tego filmu, to jest ta naprawdę świetna poduszka z Chin. 2,5 dolara kosztuje, dosyć przyjemna w dotyku, naprawdę będzie Waszym fajnym przyjacielem. Także emoji z Facebooka w postaci takiej poduszeczki pillow, pillow, pillow jest naprawdę zacna. Jeszcze będę miał fioletową, to wtedy też będę ją sadzać tutaj w niektórych kadrach. Jest taka emotka, taki diabełek fioletowy na fejsie, jak kojarzycie, to jeszcze też ma przyjść, także kupa będzie miała oprócz drugiej kupy przyjaciela. Tu, gdzie jest druga kupa? Druga kupa jest tutaj. Także kupy Wam machają jak w familiadzie ludzie do rzepek i kupy również się z Wami chciały po prostu pożegnać. Bardzo, bardzo fajne, naprawdę ozdobne podusie. Nie wiem, kto ozdabia dom gównem, ale to jest taka forma ozdoby, także ozdobnika, no. Rekomenduję Wam to zdecydowanie mocniej niż film. Jak ktoś będzie chciał link do takiej poduszki, to Wam wrzucę. I nie, nie jest to reklama. Chińskie dzieci nie zapłaciły mi za zareklamowanie poduszki. Uwierzcie, że nawet nie śmierdzą. I szybko przyszły. Są naprawdę fajnie wykonane, z dobrego materiału. Świetne podusie. Na razie.